Marzena, gdzie kupiłaś takie dobre śliwki wędzone?
A czemu pytasz?
Bo pyszne są.
Zostaw, to są śliwki na kompot wigilijny.
A skąd miałem wiedzieć?
Wszystko przygotowane, dawaj to.
A sama jesz.
Muszę sprawdzić, czy są świeże.
Powiedz lepiej, jak ten kompot robisz.
Już ci mówię. czterysta gramów wędzonych śliwek, dwieście gramów wędzonych jabłek i dwieście gramów wędzonych gruszek.
Tylko tyle?
Tyle i aż tyle. Jeszcze cztery łyżki cukru trzcinowego, chyba że ktoś woli słodsze.
To rób już ten kompot, bo pić mi się chce.
Do trzech litrów zimnej wody wrzucamy wszystkie owoce. I gotujemy na małym ogniu przez około pół godziny.
Długo się ten kompot gotuje.
Marek, z owoców musi się wydobyć aromat i smak.
A cukier kiedy dajesz?
Cukier dodajemy na samym końcu. Marek, kompot gotowy, słodzimy. Gotowe. Zobacz, jaki świetny kompot wyszedł. Próbuj.
Mm, jak on pachnie.
No próbuj!
Czas na test. Mm. To jest to. Święta.
No widzisz?